Oh yeah. Gramy, gadam, witam was <laughs> bardzo serdecznie, ludziska, z tej strony Solak, witam w kolejnym poradniku z serii Call of Duty Black Ops trzy Zombie na mapie Der Eisendrache. Tak jak mówiłem, ludziska, będzie się pojawiał gameplay, poradnik, gameplay, poradnik, gameplay, który, w którym robimy i zrobimy easter egga, a w międzyczasie będą się pojawiać em, poradniczki. Słuchajcie, dzisiaj mam dla was taki ciekawy easter egg, naprawdę fajny, ciekawy easter egg, e, mianowicie zamiany e, zombie w szkieletory. Jak to zrobić, pokażę wam w tym materiale. E, także może od razu przejdźmy do rzeczy. Musimy, ludziska, wylosować gumę na widoku. Jeżeli tego nie zrobimy, to oczywiście jest sposób, który nam to umożliwia bez y, użycia gumy, ale tak jest po prostu łatwiej i ciekawiej. E, słuchajcie, mm, są to takie miejscówki, e, czyli pierwsza jest właśnie tutaj double tap. Koło double tapa e, lata sobie, lewituje taka czaszka. E, po zażyciu e, gumy widzimy tą czaszkę. Teraz idziemy do drugiej lokacji, musimy trzy czaszki zebrać. Teraz idziemy obok Mulkika. Yy, tak jest. Właśnie tam podążamy do tej miejscówki, gdzie znajduje się Mulkik i w tym obrębie yy, też musimy użyć yy, naszej gumy. Gdy to zrobimy, zauważymy lewitującą czaszkę. Tak jak mówiłem, musimy po każdym z trafieniu usłyszymy taki specyficzny dźwięk, to już będziemy wiedzieli, że e, nam się udało. Tutaj jeszcze pokazuję, na tym krześle są dwie czaszki, które teraz e, zestrzeliliśmy przed chwilką. E, musimy je zebrać trzy. Jeżeli nam się trzecią uda, no to wam pokażę też, będzie na krześle ta trzecia czaszka. E, słuchajcie, jeszcze raz musimy zalosować e, gumę, ponieważ możemy jej użyć tylko dwa razy, a są trzy miejscówki, więc musimy dwa razy zalosować naszą gumę. W tym oto miejscu, gdzie jest kościół przed laboratorium, znajduje się kolejna, trzecia i ostatnia lewitująca czaszka. Musimy ją znów zestrzelić.
No i słyszymy specyficzny dźwięk i to już wiemy, że nam się powiodło to całe zadanie. Jeszcze tylko podejdziemy sobie do naszego laboratorium, gdzie znajdują się te trzy czaszki na krześle, żeby wam pokazać, że tam właśnie się znajdują. No i to jest właściwie koniec takiego easter egga. Proszę bardzo, trzy czaszki na krześle i to w tym momencie już uruchomiliśmy tego easter egga, czyli szkieletory. Teraz będą wychodzić właśnie o takie monstra. Spróbujcie sobie zrobić to na publiku, naprawdę <laughs> niezła frajda, można kogoś nieźle wystraszyć takim czymś, bo nie tylko to, że one zmieniają wygląd, te zombiaki, do tego jeszcze mają specyficzny odgłos, który wy-, wydobywają z siebie. Także tak to wygląda, ludziska, taki mały easter egg, taka mała ciekawostka. Będą jeszcze chyba ze dwa albo trzy takie poradniczki, które, e, które podzielę na części. E, będą między właśnie tymi gameplayami. Słuchajcie, też, e, o to ludziska pytacie mnie bardzo często, czyli o najnowszą, e, mapę Zetsubou no Shima. Oczywiście, że będzie. Mam Season Passa, więc chyba nie muszę już powtarzać kilka razy, że zrobię tą mapę. E, dziewiętnastego maja wychodzi, dziewiętnastego lub dwudziestego maja wychodzi na pecety nowy D L C, także czekajcie, jeszcze mamy kilka, e, dobrych, ładne parę, dwa tygodnie. E, aha, jeszcze co, e, co ważne, nie zestrzelamy, tylko podchodzimy, naciskamy F i te czaszki wybuchają, e, jeżeli chcemy już z powrotem zwykłe zombie. Ale przyznajcie mi szczerze, że nieźle to wygląda, naprawdę fajnie <laughs> i ciekawe, ciekawe, bardzo fajny easter egg, takich smaczków, e, ukrytych to ja uwielbiam po prostu w takiej grze. To by było na tyle, ludziska. E, tak jak mówię, Zetsubou no Shima za ponad dwa tygodnie. Spokojnie się wyrobimy, jeszcze wam zrobię i poradnik z easter egga całego, wyjaśnię, co konkretnie macie tam zrobić, jak go ukończyć i tak dalej. W międzyczasie, jak robimy tego gameplaya z easter eggiem, będą się pojawiały poradniczki, także mam nadzieję, że wam się spodobało takie coś. Pamiętajcie, ludziska, żeby oceniać, komentować i subskrybować filmy. Teraz miałem taką jedną dniową, e, przerwę, dlatego że jest długi weekend, nie było mnie, e, ani na kompie, ani w domu, także sorry za to, ale oczywiście cały czas na bieżąco, żeby nie było, e, będą się filmy pojawiać. Robię je co średnio dwa trzy dni, także pamiętajcie o tym. Dzięki jeszcze raz, subujcie, komentujcie, lajkujcie i do zobaczenia w następnym wideo. Na razie.
Unicorn Zombie Apocalypse.